1 stycznia 18 roku doszło do kompletnej monopolizacji działań w jakikolwiek sposób związanych z wodami w Polsce. Wody Polskie stały się do tego stopnia monopolistą, że proces konsultacyjny ustał. Na przykład marszałek, który ma własne linie kolejowe, marszałek, który ma drogi wojewódzkie, o potencjalnych inwestycjach Wód Polskich dowiaduje się z gazet. Do tego miejsca dojechaliśmy. Wędkarze, którzy zarybiają, którzy prowadzą jakąś politykę, są kompletnie rugowani z tego. Ten cały proces chce przejąć ten ktoś, kto się nazywa Wody Polskie. Co to znaczy z opolskiego punktu widzenia? Około 20 tysięcy członków, składka około 300 zł. W związku z tym jest miejsce na to, żeby kolejnego kolesia wsadzić, żeby siedział i zarabiał przyzwoite pieniądze. Z oczywistych względów mówię o Wodach Polskich, bo firma, która funkcjonowała 5 lat temu pod auspicjami marszałka, Zarząd Wojewódzki Melioracji i Urządzeń Wodnych, spisywał się dużo, dużo lepiej jak to, co w tej chwili mamy. Natomiast chcąc pozostać przez chwilkę przy samorządach, proszę Państwa, wczoraj odbyła się konferencja pod auspicjami marszałka lubuskiego, gdzie samorządowcy próbują sprawę przejąć we własne ręce, a mianowicie powołać specjalny zespół, który by zarówno od strony tej przyrodniczej, jak i finansowej, bo stała się wielka, ogromna strata, bo to też można zmierzyć w pieniądzach, i zabrać się za to, jak doprowadzić do restytucji Odry, bo może już czas o tym rozmawiać. Ja nie słyszę po stronie rządowej rozmawiania o tym, jak tą Odrę z powrotem postawić na nogi. W związku z tym marszałkowie, i to jest chyba przyjemne, że jest wśród nich marszałek dolnośląski, co świadczyć by mogło, że wydarzenie jest trochę ponadpolityczne jednak, bo te ryby nie zdychają dlatego, że są bliżej Platformy czy PiSu. No to chodzi o to, że stała się obiektywnie wielka, wielka szkoda. W związku z tym taki zespół rozpoczyna pracę i wypadałoby się tylko z tego cieszyć.